Cześć, witajcie. Tak jak w przybłyskach Wam puszczałem filmik odnośnie zapałeczek z lotu z 69 roku. I to były zapałeczki oczywiście na 40-lecie tej firmy. Także dzisiaj sobie zrobimy filmik i zobaczymy, jak te zapałeczki palą. Jak one się mają w ogóle po tych latach, po 55 latach, czy one w ogóle działają. Także zapraszam do oglądania. I proszę spojrzeć. Cyk. Pięknie zapaliła zapałeczka. 55 lat. Niesamowite to jest. No, to była chyba dobra siarka. Albo utrzymane w czystości i suchej atmosferze. Niezawilgocone. Bierzemy drugą. Cyk, fuch. Zobaczymy. Aj, tam coś tam jest! Zapaliła się druga z drugiego pudełka. Super sprawa, kurczę. Ale fajnie one palą. Niesamowite to jest. Mamy już dwie. Mówiłem wam, że to są fajne zapałeczki. Mało kto je ma. No, ciekawy jestem. Proszę w komentarzach pisać, kto ma takie zapałki. Super sprawa, co? Naprawdę. Także pozdrowionka. Odpalajcie swoje stare, fajne graty, swoje ciekawostki. Sobie tutaj porozmawiamy, jak to było kiedyś. Szanujmy fajne, stare rzeczy. Pozdrawiam, cześć. Dajcie suba, łapkę, jak tam wam się podobało. Hejka.